Odcinek pierwszy, sezon pierwszy. <clears throat> Jak powstali superbohaterowie? Nazwa tytułu serialu: Spider-Man. Tak jest, w końcu stworzyłem tą rękawicę. Ale nie fajnie, bo słyszałem, że są niby nowi superbohaterowie w mieście. Będę musiał ich załatwić. Ciekawe, czy jest jeszcze jeden superbohater w mieście. Co? Kim ty jesteś? Nie pytaj, jestem też Spidermanem. Ale jak to, jak ja byłem pierwszy i w ogóle jestem Spidermanem ja? Nieprawda. No dobra, to razem jesteśmy Spidermanami. Musimy pokonać Thanosa chyba, czy jakoś on się tak nazywa. Ej, czekaj, kto to tam jest? Ha, mam was, pajączki, to ja, Thanos. W sieci go. Wasze sieci na mnie nie działają. A ty może byś mi pomógł w walce, co? Znaczy, no mówi to ten Spiderman. Nie wiem. Dobra, zaraz ci pomogę, tylko jeszcze sobie zakładam sieci, czekaj. Aha, i tak ci się to nie pomoże. Idę go walnąć. Walłem go. Ła, moja głowa. Ha, ale i tak nic mi się nie dzieje. Uff, i co? Umiem latać. O kurde, nara. Dobra, dostał drugi raz. A ja lepiej popatrz za siebie. Ej, jakby co, to tamtego nie było. Mocno, mocno mu dałeś. Ej, a może popatrz lepiej za siebie. Co? Czemu? Dlatego. Ała! Dostałem z jakiegoś, nie wiem, młota. Ale on jest już porobiony, ej. O, właśnie go pokonaliśmy. To prawda. Dobra, zostajemy kolegami. Dobra, chodźmy do szkoły. Z oczu tego gościa. Jesteś super złoczyńcą. Rozwalam cię. No dobra, jesteś już pokonany. Fu, fu. Rozwalony. Co tu się stało? Nie, dobra. Mam cię, trzymam cię. Nie uda ci się nic zrobić, co? Dobra, on już jest pokonany. Dobra, musimy iść szybko do szkoły, nie? No tak, a on się spóźni na lekcję. Ej, czekaj, a czy on w ogóle chodzi do tej szkoły? Nie, on już chyba do szkoły w ogóle nie chodzi. Dobra, przebieram się. Okej, jestem przebrany, tylko że czemu ja jestem łysa? Aha, bo on mi spalił głowę. A dobra, mam iść dzisiaj do komunii. Naprawdę? Tak. Naprawdę. Okej. Więc Po Komunii Świętej. Cyk, cyk. Robią zdjęcia. Dzięki za zdjęcia fajne. Drzit, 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 drzit. O kurde, muszę lecieć, narka. Dobra, jestem tutaj na klifie z Diablo Chairs. <laughs> Dobra, muszę skakać. Uhu! Sieci. Let's go. Dobra, jestem tutaj. Idę. <laughs> Dobra, wchodzę do mojego autka pro. Dobra, zamknęła się kopuła. Nie. O nie. Łoho, salto, już przebrany jestem. On chyba bez przerwy był przebrany, nie? Tak, ja byłem bez przerwy. <clears throat> Tylko że czemu się wywróciłeś? Nie wiem czemu. Dobra. Jakiego jeszcze mamy super złoczyńcę do znalezienia? O, witam, Spidermany. Co? Tony? Tony Stark? Naprawdę? To ty? No tak, a co? No, a ten drugi? Witam cię, witam cię, Tony. <clears throat> Ech, dobra, on był dla mnie niemiły, czekaj. Ciąg dalszy nastąpi.